Zmiana ciężaru gry, włączenie bocznego obrońcy, dośrodkowanie, sytuacja.
Uwaga, uwaga.
Tak, zawsze któryś z piłkarzy musi odpuścić. Naprawdę tutaj każde przyjęcie jest, od razu jest ruch ze zwodem zrobiony, także naprawdę tutaj Lech Poznań pod tym względem bardzo dobrze to robi.
Teraz już patrzymy, co dzieje się pod bramką Muchy, bo jest stały fragment gry. Peszko nisko, źle, nie przyłożył się Sławomir Peszko do tego zagrania, ale już szybko wrzucił aut do Kriwca. Kriwiec. Peszko ma piłkę, dało się, centruje z lewej nogi. Radowicz, jeszcze jeden faul odgwizdany przez arbitra.
No
Mały rzut rożny wykonywać będą Lechici.
dla mnie faulu nie było, no będziecie to pewnie widzieć w powtórkach.
Wiesz co, pozycję już wygrywał Peszko, no takie odepchnięcie, jak gdyby lewą ręką Radowicz odepchnął Peszkę.
A Kriwiec będzie zagrywał piłkę w pole karne. Może lepiej od Peszki w poprzedniej próbie. Kriwiec! Gesto tam pod bramką Muchy, ale nikt tego dośrodkowania nie przeciął.
Ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, Kriwiec z dwóch stron już uderza te stałe fragmenty. Wkręca, odkręca i jak widzimy, naprawdę te dośrodkowania są bardzo dobre.
Iniac na raz z Grzelakiem. Grzelak ostro, zdecydowanie chciał zablokować piłkę, ale chyba zrobił to za agresywnie. Przerwana gra przez sędziego, ale to było tak, 1 na 1 i potem za ich plecami nie było już zupełnie nic. Gdzieś tam daleko tylko żółty strój Burici. Kriwiec. Iniac. Dokładne zagranie do Kriwca i teraz w odbiorze wykazał się również Robert Lewandowski. Iniac czy poprawi tę swoją poprzednie zagranie. Kriwiec. Nerwowo teraz trochę, nerwowo Lechici w porównaniu z tym, co prezentowali nam w paru ostatnich akcjach.
Tak, ale warte też zauważenia jest to, że naprawdę tutaj mamy 73. minutę i cały czas praktycznie te zespoły grają taktycznie tak samo. Nie ma żadnego odpuszczenia na małym, naprawdę na bardzo małym polu praktycznie cały czas są wymieniane te podania. Teraz powinna Legia bardzo dobrze, ale Borysiuk tutaj przerzut, właśnie rozciągnięcie gry.
Dużo miejsca, tak, dużo miejsca ma tutaj Rzeźniczak. Odciągnął jeszcze Radowicz Gancarczyka. Rzeźniczak, Grzelak źle przyjął piłkę w polu karnym. No taki błąd nie może mu się przydarzyć. Jeszcze Grzelak, on próbuje atakować skrzydłem, będzie rzut rożny.
Rzut rożny, rzut rożny, dobra decyzja.
Nie wiem, dlaczego Lechici aż tak protestują, przecież
Grzelak zazwyczaj dobrze przyjmuje.
dotknął piłki Wojtkowie.
Tak, myślę, że rożny się należał, ale wrócę do sytuacji Grzelaka. No, wyszła w końcu dobra wrzutka Rzeźniczakowi, to znowu Grzelak źle przyjął.
Tak się zdziwił może napastnik, że no na moment nie potrafił tego wykorzystać. Znów ustawionych czterech piłkarzy Legii.
Tak, ale o dziwo Lechici nie wiedzą, jak kryć.
Znaczy oni kryją w strefie, wiesz, no także tak to wygląda.
Bandrowski na czworaka, zdołał wyprowadzić tę piłkę i teraz wiele zależy od tego, co zrobi z nią Peszko.
Także
Peszko trafił w plecy wracającego Radovicia.
Tak, Tomek, znaczy kryją w strefie, tak, kilku zawodników stoi oczywiście w strefie, ale Tomek Bandrowski ma tam ścisłe krycie i Sławek Peszko. I oni w dwójkę za bardzo nie wiedzą, no, próbują w ten mur wejść nieraz, ale i cały czas ich tam wypychają stamtąd.
No muszą iść na czołowe zderzenie z tą lokomotywą legijną.
Dużo dzisiaj elementów kolejowych już od samego wstępu, kiedy to porównania z dwoma pospiesznymi użył Franciszek Smuda.
To będziemy mówić teraz Ciuchcia będziemy mówić. Przy następnym rzucie rożnym Legii.
Biniac. Biniac, Bandrowski, Bandrowski, tam po prawej stronie pokazuje się Wojtkowiak. Świetne zagranie Bandrowskiego. Stilić prawą nogą, Kriwiec nie dojdzie do tej piłki. O, piękna akcja, piękne zagranie przede wszystkim Bandrowskiego.
No, Wojtkowiak również pięknie poszukał, nie wrzucał na oślep, jak to się czasami mówi, popatrzył, świetnie wycofał do Stylicza.
Peszko, rzut wolny. Rzut wolny i żółta kartka dla Tomasza Jarzębowskiego.
Żółta kartka.
Ale dzisiaj pan Hubert Siewicz dosyć często widzę po te kartoniki sięga, się nie zastanawia.
Tak, jakby tak nieraz jest, Tomek, sam wiesz z doświadczenia, że później nieraz sędziowie chcą błąd naprawić gdzieś te kartki, teraz może przez to, że trochę poddenerwowania dostał, to jednak chyba zrozumiał to, że ten karny chyba jednak był, bo tu co chwila jakieś pretensje mają wszyscy naokoło.
A tymczasem kapelan Lecha, ksiądz Jacek Markowski, musi już do swojej parafii wracać, bo tam dziś jeszcze ma posługę kapłańską, obowiązki swoje, ale powiedział